Dzień dobry, dzień dobry. Słyszeliśmy, że bardzo podobał wam się poprzedni format. Tak naprawdę to nie, po prostu mamy nadzieję, że wam się podobał, bo zaraz nagrywamy odcinek drugi. Krzysztof przed chwilą poległ z Maciejem w naszym quizie, w którym zgadujemy składy. Maciej, Krzysiek, już nie muszę przedstawiać tych ludzi, doskonale ich znacie.
To my.
Panowie, inny mecz, tym razem, tym razem nie Manchester United, tym razem nie Swansea. Mecz odbył się dwudziestego piątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku i było to zwycięstwo Leicester nad Southampton dziewięć do zera.
U.
U.
Dużo strzelców bramek, dużo różnych piłkarzy, no i tym razem wtedy zaczynał Maciej, więc teraz zacznie Krzysztof, też będzie sprawiedliwy, bo Krzysztof wtedy przegrał.
Wiem, kogo dasz pierwszego.
Też przypomnę, jeśli ktoś nie oglądał, trzy pomyłki, oczywiście to są trzy pomyłki takie, że można się trzy razy pomylić i potem jeszcze raz powiedzieć. Trzeba odgadnąć składy wyjściowe tych dwóch drużyn z tego meczu. Zaczyna Krzysztof.
Ja jeszcze raz powiem, jestem fatalny i nie, nie, nie pamiętam kompletnie takich detali, e, ale no, nagrywaliśmy już chyba wtedy przerwę na kawę, tak mi się wydaje, i tytuł był, że Jan Bednarek wraca po dziewiątej, więc e, będzie to Jan Bednarek pierwszym, pierwszym piłkarzem.
Tak, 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 tak. Jest, jest Jan Bednarek, oczywiście obrońca Southampton.
Jeden pewniak już poszedł. <laughs> Dobra, to idę w Leicester. James Maddison, powiedzmy, że tam coś robił.
Był, nawet strzelił gola.
Tak.
Był też Jamie Vardy.
Był, strzelił nawet trzy gole.
Owszem.
Okej. O, to był mecz, w którym chyba też się przełamał, wydaje mi się, Ayoze Perez. I też coś coś strzelił.
Tak.
Powiem więcej, zdobył trzy bramki.
Super, świetnie.
A on grał od początku, tak?
Yy, tak, tak, grał od początku.
Jak mi się za, za, zanotowało, że Perez wchodził z ławki i strzelił, ale to może, może mój błąd.
Nie, nie, nie.
Mark Albrighton.
Mark Albrighton, czy brał udział w tym meczu? Nie brał udziału w tym meczu.
Jak to jest możliwe? Mark, Mark Albrighton gra tam od zawsze. I był w każdym meczu. Youri Tielemans.
Youri Tielemans zagrał, także zdobył bramkę, także został wam jeszcze tylko jeden strzelec jednej bramki tak naprawdę.
Ale ja może pójdę kogoś, jakiegoś pewniaka z Southampton i na przykład rzucę e, Pierrem Emilem Højbjergiem.
Grał, jasne.
Okej.
Ja rzucę jeszcze większym pewniakiem, a mianowicie Kasperem Schmeichelem.
A, rzeczywiście.
No, zgadza się faktycznie pewnie.
Tak. Ale z bramkarzem Southampton może być większy problem.
Ale teraz wam dobrze idzie, panowie, tylko jedna pomyłka.
No, to taki mecz, który jednak bardziej wszedł, zapadł w pamięć niż jakiś mecz Swansea z Manchesterem, <laughs> którego już nikt nie pamięta.
No, na razie. <laughs>
Eee, dobra, to też pójdę znowu w środek pola Southampton i powiem James Ward-Prowse.
Zgadza się.
James Ward-Prowse. Hmm. Çağlar Söyüncü?
Tak, jest Çağlar Söyüncü z czwóreczką na środku obrony Leicester.
O kurde. Um, o.
Właśnie zastanawiam się, czy to był jeszcze sezon pana najdroższego obrońcy w historii, czy już nie.
<laughs> Już, już nie.
Już chyba nie.
Ale to chyba wiem, kto jest ostatnim strzelcem bramki. E, Ben Chilwell?
Tak jest, Ben Chilwell,
Okej, mamy to.
O kurczę, faktycznie Ben
ostatni strzelec bramki.
Mamy to.
Chilwell, Ben Chilwell tam grał. A czy grał Harvey Barnes?
Grał Harvey Barnes dokładnie przed nim.
Okej. O, dobra.
Może być remis?
E, dobra,
Kto wie?
Nie.
zamknijmy może to, to Leicester i powiedzmy jeszcze Ricardo Pereira na prawej obronie.
Tak, zagrał Ricardo Pereira. Czyli z Leicester brakuje wam tak naprawdę jednego pomocnika i jednego obrońcy.
Jednego pomocnika i jednego obrońcy. Eee, czy Wilfred Ndidi grał?
Tak, jest
Hmm.
Okej.
Ndidi.
Czyli został obrońca.
Został obrońca.
O kurczę.
Ja wiem, który to jest obrońca już.
No ja mam podejrzenia też, ale... To w sumie mogę ci go teraz zabrać, ale nie jestem tak stuprocentowo przekonany.
Zabierz. No to mi go zostaw.
To ci go zostawię, to ci go zostawię. Ale to Southampton będzie trudniejsze trochę, bo tam tych bocznych obrońców na przykład to tak średnio pamiętam.
Będzie.
A... Yy, o Jezu. E, kojarzę takiego piłkarza, bo w ogóle Southampton chyba... Nie, dobra, nie będę chyba mówił na głos tego.
Tak, dostali czerwoną kartkę, owszem.
Dostaje czerwoną kartkę i pamiętam tego piłkarza, ale za cholerę nie przypomnę
Była czerwona kartka.
Ten piłkarz zmarnował stuprocentową sytuację i potem dostał, e, dostał czerwoną kartkę w
sobie tego nazwiska.
O, Krzysztof, jestem słaby w takie rzeczy, Bielecki.
praktycznie tej akcji. Ale ja nie pamiętam, kto to był.
A. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ojej. Dobra, e, Nathan Redmond, powiedzmy.
Tak, zagrał Nathan Redmond.
Czy bez, bez pomyłki na razie ty masz jedną pomyłkę,
Redmond.
Ja mam jedną pomyłkę.
tak?
Johnny Evans był ostatnim obrońcą
Okej.
Tak, Johnny Evans.
O, nie myślałem.
I Leicester mamy wykończone, czyli możecie
Leicester City. Odhaczony.
O.
zremisować jeszcze na Southampton.
Potem w razie czego będziemy w rezerwowych też szli, gdyby był, gdybyśmy wszystkich odgadli, nie?
Okej, może, możemy tak zrobić.
A, dobra, no to myślmy dalej. A Southampton, no to strzelmy na przykład w Danego Ingsa.
Zagrał Danny Ings, zgadza się.
Kurczę, to był mój, to był mój typ i to był mój e, <laughs> ostatni typ
Obok Redmonda.
Przykro.
na dobrą sprawę.
Zostało wam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu piłkarzy jeszcze.
Czy Kyle Walker-Peters?
Nie, niestety nie zagrał w tym meczu, Krzysiu. Jeszcze jedna pomyłka i potem jeszcze jedna szansa ostatnia.
Wiem, że środkowi obrońcy, mamy tylko Bednarka, nie? Ze środkowych obrońców
Mhm.
Tak jest.
wybranego.
Hmm.
Jezus, nie mam, nie mam zielonego pojęcia, kto mógł. Mam pustkę w głowie w tej chwili już. I to jest e, naprawdę nieprzyjemne, <laughs> powiem, powiem wam, powiem szczerze.
<laughs> Ja mam pomysł już jeden.
Ja też mam kilka jakichś myśli w głowie, ale nie chcę, nie chcę tego, tego przegrać. Mam też pomysł na bramkarza, ale ten pomysł jest totalnie głupi. Eee...
Dawid De Gea.
<laughs> Nie powiedziałem słaby, tylko głupi. <laughs> Nie wiem, chodzi mi po głowie Angus Gunn. I...
Tak, jest Angus Gunn. Jeśli to był...
Uuu.
O, bo nie wiedziałem, Krzysztof.
Ale ja, ja myślałem o, Ale, o Aleksie McCarthy. Jakbym miał strzelał
No nie, ja miałem, ja miałem, ja miałem w głowie
W tym meczu, tak,
McCarthy'ego, no.
Angusa Gunna i totalnie zastanawiałem się, czy on grał w tym Southampton, czy nie grał.
Okej.
<laughs> I...
zagrał
No dobra, no to,
Okej.
Angus Gunn.
to, to partner z obrony Bednarka, ja strzelam w Janika Westergaarda.
Pięciu piłkarzy do końca. Był Jannik Vestergaard w tym meczu.
Czy zagrali na trzech środkowych obrońców, czy na dwóch?
Nie wiem, czy mogę to mówić. Maciek, musisz się zgodzić, jeśli...
Nie zgadzam się.
Ale ja nie mam, nie mam tego, dobra, nie mam tego drugiego, na trzech zagrali na pewno, ale nie mam tego drugiego, nie mam tego drugiego w głowie.
<laughs> No dobra, dobra. Możesz powiedzieć, tak.
Zagrali na trzech obrońców.
Ilu nam zawodników zostało z Soton?
Okej. Pięciu czy czterech?
Raz, dwa, trzy, cztery. Czterech jednak zostało. No tak, bo Maciek zgadza.
Czyli środkowy, środkowy obrońca, lewy obrońca?
Yy, tak.
Prawy, prawy.
Prawy i jeszcze jeden środkowy.
Środkowy, lewy, o Jezus.
No ten środkowy to jest nasz chyba kolega, którego już nie odgadniemy. Coś czuję. To nazwisko nie wróci mi do głowy już na pewno.
Southampton. Taka drużyna istnieją.
Święci.
Święci.
Popularni.
Popularni święci, tak.
Czy grał tam Taylor?
Niestety.
To ja pas.
Ostatnia, ostatnia szansa.
Ja pas. Nie mam już nikogo w głowie.
Ostatnia szansa, nie?
Pasuję.
Nikogo nie będziesz strzelał?
Nie, nie mam nikogo w głowie.
No dobra, to powiedzmy, że skoro Krzysztof się poddał, to dajmy może Maćkowi yy, dokończyć.
Wolną,
Żeby, żebym ja się potknął, tak?
Do, dokończyć.
wolną rękę. Nie, nie, nie mam już po prostu nikogo w głowie. Zero, pustka.
Okej. Pamiętaj, że jeszcze jest yy, nieod, nieodgadnięty piłkarz, który dostał czerwoną kartkę w tym meczu.
Tak, no ja nie przypomnę sobie go nazwiska na pewno.
Jakiś Elyounoussi był tu?
No chyba że to był Oriol Romeu wtedy, ale nie,
Też nie.
Nie.
raczej.
Nie, ale nie powiedzieliście jeszcze o Oriol Romeu.
Aha.
A czyli Oriol Romeu grał w tym meczu?
Jest, no tak.
<laughs> Ha, okej, dobra. Okej. A Jan Valery na przykład też w tym meczu grał?
Tak.
O, no proszę. I to on dostał czerwoną, czy
Znaczy jest...
Nie.
nie? Nie, okej.
Zostało wam dosłownie je, je, dwóch piłkarzy. Jeszcze jeden z nich dostał czerwoną kartkę.
No to, to już powiedz, bo już chyba nie, nie wiem.
Ryan Bertrand dostał czerwoną kartkę w tym
Tak!
Ach, Ryan Bertrand.
spotkaniu, a partnerem jeszcze w tej trójce obrony był Yoshida.
O Jezu, Maya Yoshida.
Oj, to nie, to nie, to nie.
Nie, nigdy, nigdy w życiu bym nie powiedział.
To ja o innym meczu myślałem, że był taki młody piłkarz Szwajcar chyba, albo Austriak, który też wyszedł na boisko, dostał czerwoną kartkę i wtedy Soton wysoko przegrało, ale mógł to być ten pierwszy mecz zero dziewięć przegrało.
A Marc Albrighton wszedł w tym meczu z ławki, także był, ale wszedł z ławki rezerwowych.
Złe.
Piszcie, jak wam się podoba ten format, może być tego więcej, jeśli tylko tego chcecie, moi drodzy. Zostawiajcie łapki w górę, komentarze i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia, cześć!